Taką tu ostatnia pieśń mi też przyszła na myśl. Żeśmy przedostatnio śpiewali. Jezus jest obecny, Jezus jest pośród nas obecny tu w Duchu Swym. I taka myśl mi przyszła. Apostoł Paweł w liście do Rzymian mówi, że nie trzeba ściągać Chrystusa z nieba, ani z dołu, z martwych wzbudzać, bo On jest. I wiecie, jakby śpiewali tą pieśń, taka myśl tu jest, takie słowo. W Nim żyjemy się i poruszamy i jesteśmy. Taki werset. Z jednego pnia wywiódł te wszystkie narody ludzkie, aby mieszkały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczony okres czasu i granice ich zamieszkania, żeby szukały Boga, czy może Go nie wyczują i nie znajdą, bo przecież nie jest On daleko od każdego z nas. Kochani, Pan Jezus, nasz Bóg, jest w zasięgu ręki. I w każdym czasie jest w stanie przyjść nas z pomocą. I to jest niesamowite dla mnie, że takiego Boga zarazem potężnego, ale chętnego też pomóc mamy. I tu jest taki werset. I też nie służy mu się rękami ludzkimi, jak gdyby czego potrzebował. Bóg nie potrzebuje naszej pomocy. Bóg doskonale sobie bez nas radzi, ale my bez Boga sobie nie radzimy. Jesteśmy jak odcięci od tlenu, nie mający powietrza, gdyż sam daje wszystko życie, wszystkim życie i tchnienie i wszystko. Kochani, to jest to, co chciałem na początek powiedzieć. Wszystko dzięki Panu. On jest początkiem wszystkiego, u Niego jest początek istnienia. Wszelkie dobrodziejstwo. On nie potrzebuje żadnej pomocy. Niesamowite to jest dla mnie. Nic nie możemy Mu dać, prócz tego, co sam nam dał, nam życie. Nic poza tym, co On nam dał, nie możemy Mu dać. Jest takie miejsce, chyba w Drugiej Królewskiej jest napisane, tam Dawid się modli. Panie, dajemy tylko to, co od Ciebie otrzymaliśmy. To chodzi o dobra materialne, o dziesięcinę i nie tylko. Wszystko to, co od Ciebie posiadamy, Tobie oddajemy. Wiecie, to jest pięknie, że Bóg jest suwerenny, samowystarczalny, ale chce nam pomagać. Dlatego ja mogę powiedzieć, że Bóg mi pomaga cały czas. Ludzie mogli skreślić, nie dam sobie rady, ale Bóg mi pomaga. Ja widzę cuda na każdym kroku. Może ktoś myśli cuda, to komuś ręka, noga odrośnie, ale są o wiele większe cuda. Bóg przeprowadza przez wszystko. To wam chcę powiedzieć, że Bóg jest Bogiem nadziei, a nie beznadziei. Wesela i radości, a nie smutku i przygnębienia. Mamy tego, który jest nazwany miłością. Często ludzie mówią też takie słowa, że Dzięki tym rękom, żem zbudował ten dom. Dzięki mojej mocy i sile. A jest taki werset, abyś nie mówił w sercu swoim, moja moc i siła mojej ręki zdobyła mi to bogactwo. Pamiętaj, że po to Pan Bóg Twój daje Ci siłę do zdobywania bogactwa. To, że mamy ręce i nogi, to jest cud Boży. Może słyszeliście o takim człowieku, Nick Vujicic, bez rąk i bez nóg, który też był w 2014 i później w Polsce, którym głosi Ewangelię, nie mając rąk i nóg. A my mamy, jak tu jesteśmy. Często mówimy, to te ręce to zrobiły. Ale człowiek zapomina, że te ręce dał mu Bóg, bo nie każdemu to jest dane. Żebyśmy nie byli pyszni, ale pokorni, przychodzili do Boga, że wszystko, co mamy, to z łaski posiadamy. Począwszy od zbawienia, kończąc na tym, co tu jest na tym stole, na tej wodzie. On nie potrzebuje niczego. To my Jego potrzebujemy. Kochani, tym się chciałem wam tutaj krótko podzielić, dlatego że pamiętaj, że to Pan Bóg daje ci siłę do życia. Ja jestem wdzięczny Bogu, że przeprowadza. Duch Święty jest realny, obecny. On nie skreśla, to my są prędzej skreślić kogoś. Wiecie, Bóg zadba jak ojciec. Tak kiedyś powiedziałem, tak siedząc w domu i tak rozmyślałem, dla mnie Bóg jest dla mnie ojcem i matką w jednej osobie. Zatroszczył się i zatroszczył się o każdego. On jest, rzeczywiście jest. Ja czuję Bożą miłość, Bożą obecność, Bożą dobroć. Kiedy nawet ja zawalam, przychodzę do Niego i mówię, Boże, wybacz mi, to On mnie podnosi. Wybacz, czasami mam złość na siebie. Czasami mam złość na siebie, że jestem taki, a nie inny, że nie do końca jestem taki, jaki chce mnie Bóg widzieć, wiecie. I nawet idę z tym czasami na nabożeństwo i mówię, Boże, czuję się tak brudny, ale wiem, że krew Pana Jezusa już została przelana, która mnie oczyściła z wszelkiego rodzaju grzechu, uwolniła mnie. I to jest piękne, że żyjemy w czasie łaski, a nie w czasie potępienia. Bóg nie toleruje grzechu, ale akceptuje człowieka. To jest najważniejsze, moi drodzy, że tak jak było ostatnio, pamiętam, chrzest w Duchu Świętym to nie jest tylko raz, ale trzeba cały czas być podłączony pod moc Ducha Świętego, bo inaczej jak ta lampa bez energii gaśnie. Tak my bez Ducha Świętego jesteśmy pozbawieni tej Bożej mocy i siły potrzebnej do życia, aby żyć życiem zwycięskim w Jezusie. To jest dla mnie najpiękniejsza rzecz. Ja jestem wdzięczny Bogu za każdy mój oddech, każde bicie serca. Jak jest w jednej piosence, za kromkę, powiem więcej, suchego chleba. Za spokój, póki jeszcze jakiś mamy.
Wszystko, co mamy, od Boga posiadamy. Chwała Mu za to. Tym się chciałem z wami podzielić, żebyśmy nie zapominali, że wszystko jest dzięki dobroci Boga, a nie dzięki tego, że jesteśmy tak zaradni życiowo. Tylko dzięki pomocy i Jego troski o nas każdego dnia, że sobie radzimy, to jest. Tylko zawdzięczam to Bogu. Ja osobiście, że mi pomaga. Jesteśmy też jako rodzina Boża pomocni, jeżeli trzeba, czy jakiś inny, czy modlitwą, czy jakimś wsparciem. Ale moi drodzy, nie wiem, dlaczego Bóg nie stworzył indywidualnego. Także zastanawiałem nad tym. Bóg stworzył pierwszego człowieka i stworzył mu osobę, kobietę potrzebną ku pomocy. Bo nie jest dobrze człowiekowi samemu, nie? Abstrahuję już od małżeństwa, ale jak czytam, że jesteśmy ciałem Chrystusowym, osobno członkami jedni drugich, że jedni drugich potrzebujemy, nie? W Kościele. Że jeden ma taki dar, drugi inny, do Koryntian napisane. Po prostu Bóg chce, żebyśmy byli rodziną Bożą, Kościołem, nie indywidualną osobą, odłączeni od wszystkich. I tak w domu takie myśli mi przyszły. Panie Boże, jak dobrze, że możemy się spotykać. Jeszcze. Że jest ta możliwość. Modlimy się jedni o drugich. A nawet na pustkowiu Bóg dodaje siłę, kiedy przechodzimy tą pustynię życiową, tą duchową pustynię. Jakiejkolwiek formy on jest. Ja mówię, warto wierzyć, warto ufać Bogu. Chociaż upadamy, chociaż ja upadam, to ja nie chcę rezygnować. Ja nie chcę się poddawać, ja chcę iść do przodu. Chcę iść do przodu pomimo tego, co ktoś mówi o mnie. Ja chcę się przejąć bardziej tym, co mówi o mnie Bóg, niż to, co mówią o mnie ludzie. Bo gwarantuję ci, jakbyś nieważne, jak dobrze będziesz postępować, czy źle, zawsze znajdą, żeby ci przylepić łatę. Także moi kochani, patrzmy na tego, który jest w górze. Na naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Niech nasz wzrok zawsze będzie wpatrzony w Jego oblicze, w Jego twarz, w Jego osobę. Amen? Amen. To tyle z mojej strony. Teraz na pewno nasz pastor też podzieli.
Ja też się mogę podzielić tym, co dzisiaj tak przeżywam. Tak trochę w temacie bym powiedział nawet, bo z drugiego listu do Koryntian, tak dzisiaj 5. rozdział, tak sobie czytam i tak mnie to bardzo tak zachęca i pokazuje, że musimy na to zwracać uwagę, co Przemek mówił o Duchu Świętym, W piątym rozdziale od pierwszego wersetu przeczytam. Wiemy bowiem, że gdy namiot naszego ziemskiego mieszkania się rozpadnie, otrzymamy od Boga prawdziwy dom. Mieszkanie zbudowane nie ręką, lecz wieczne w niebie. W naszym ziemskim namiocie wzdychamy, tęskniąc za mieszkaniem z nieba. Jeśli się oczywiście nie okaże, że wyjdziemy z tego namiotu nadzy. Przecież przebywając w nim tęsknimy obciążeni, bo nie chcemy go po prostu zrzucić. Pragniemy znaleźć się w mieszkaniu pochodzącym z nieba, aby to, co śmiertelne, zostało wchłonięte przez życie. Ale w tym wszystkim, który nas do tego wszystkiego przysposobił, jest Bóg. On też jako zadatek dał nam ducha. Pozostajemy zatem ufni, wiemy, że przebywając w ciele jesteśmy oddaleni od Pana. Nasze postępowanie opiera się na wierze, a nie na tym, co widzialne. Żyjemy więc ufnością, choć wolelibyśmy raczej opuścić ciało <coughs> i zamieszkać u Pana. Wiecie, co mnie tak bardzo dotknęło? Sprawdzałem to potem w różnych tłumaczeniach i też w oryginale. Ten werset, który mówi, a tym, który nas do tego przysposobił, jest Bóg. I to najpierw to zdanie w tym wersecie. Do czego nas przysposobił? Do tego właściwego oczekiwania na to, kiedy będziemy z Nim. Jakby tu siostra się modliła, że dziękowała za ten dzień, w którym Pan Bóg dał jej tą łaskę, żeby go przyjęła jako Zbawiciela, uwierzyła. I to właśnie Bóg robi. Bóg w nas robi to pragnienie pojednania się z Nim. I ja wiem, że dzisiaj w naszych czasach, no mogę powiedzieć po sobie również, dzisiaj w naszych czasach, kiedy żyje nam się w miarę dobrze, możemy się do czegoś dorabiać, budować domy, kupować samochody, jeździć na wczasy, planować różne rzeczy, zarabiamy, możemy odkładać, no różne mamy sytuacje, ale to wszystko prowadzi do tego, że nie myślimy o tym, co w niebie. Nie czekamy na ten moment, żeby być z Panem. Tak? Prawda? Popatrzcie na tych ludzi, którzy byli tam wtedy w Koryncie. Oni wiedzieli, że idzie prześladowanie. I apostoł Paweł ich uczył oczekiwania na to, żeby być z Panem. Nie? I mówi, Bóg nas do tego przysposabia, żebyśmy umieli cenić bardziej to, co jest w niebie, niż to, co tu na ziemi. I potem druga część tego wersetu, On też jako zadatek dał nam ducha. To jest bardzo ciekawe, że tłumaczenie brytyjskie mówi, dał nam zadatek ducha.
Jakby nie oddaje absolutnie oryginału. Daje zadatek ducha, czyli jakiś kawałek, jakiś część czegoś, nie? A ten fragment zupełnie coś innego mówi. On też jako zadatek dał nam ducha, czyli jakbyśmy na to popatrzyli w ten sposób, to jest przedsmak jako poręka.
Mhm.
To znaczy, że to, że Duch Święty został nam dany, to jest po to, żebyśmy mogli odczuwać tą przyszłość. Dlatego jest powiedziane, że ci, którzy doświadczyli tego smaku wieku przyszłego, a odrzucili to, ich nie można z powrotem wrócić. Że no to jest jakby grzech przeciwko Duchowi Świętemu, tak? I to jest dla mnie to jest takie bardzo niesamowite, że Bóg jako jakby taką zaliczkę, czyli to nie jest wszystko, co możemy przeżywać, tak? Że my tu dzisiaj jesteśmy bardzo ograniczeni. Zobaczcie, ludzie są podzieleni, Kościół jest podzielony, jeśli chodzi o to, jak Duch Święty działa. Jedni mówią, że uzdrawia, drudzy nie. Jedni mówią, że są języki, drudzy nie. Jedni mówią, że są proroctwa, drudzy nie mówią. Każdy jakoś inaczej to przeżywa, ale kiedy czytamy to Boże Słowo, to w nim jasno jest wyraźnie napisane, że my dostaliśmy Ducha Świętego, abyśmy mogli przeżywać te rzeczy, które są w przyszłości, które będą naturalne, tak? Więc tam będzie wszystko, o co się dzisiaj spieramy. Tam to wszystko będzie i ten Duch Święty został nam dany po to, żebyśmy mogli to odczuwać. I dalej postępujemy zatem ufni. Wiemy, że przebywając w ciele jesteśmy oddaleni od Pana. Nasze postępowanie opiera się na wierze, a nie na tym, co widzialne. I właśnie my czasami chcemy jakichś doświadczeń, jakichś emocji, jakichś rzeczy, żeby uznać, że coś jest. Ale to tak nie działa. Musimy wierzyć i wtedy to zaczyna działać.
Dokładnie. Przez wiarę.
Wtedy się zaczyna prawda, bo nasze postępowanie opiera się na wierze, a nie na tym, co widzimy. I żyjemy więc ufnością, choć wolelibyśmy raczej opuścić ciało i zamieszkać u Pana. I to jest takie niesamowite, że każdego dnia mamy różne sprawy, różne zmagania, różne plany, różne sytuacje, ale każdego dnia możemy ufać, że Bóg, tak jak mówiłeś, Przemku, Bóg nas przeprowadzi, że Bóg da nam rozwiązanie, że Bóg we wszystkim działa ku dobremu z tym, którzy Go miłują. Że potrafi z rzeczy, które diabeł stworzyć złe, okropne, potrafi wyprowadzić człowieka zupełnie w dobre miejsce. I to jest niesamowite, jak jeszcze czytałem taką opowieść, że pewien człowiek został wyrzucony ze swojego domu, ze swojego miasta, wręcz przepędzony za wiarę.
W XVIII czy którymś tam wieku, jako heretyk i tak dalej. I on wylądował w jakimś tam innym kraju, to nie wiem, czy w Australii, i mówił ludziom o Bogu. I tam został wyrzucony, a tam, gdzie się pojawił, tysiące ludzi oddawało życie Jezusowi. I to jest niesamowite, że Pan powiedział, ja was przysposobiłem do tego, żebyście odczuwali tu będąc to pragnienie bycia ze mną. To jest, to ja uczyniłem w was. I ja się na to tak patrzę i mówię, Boże, diabeł wymyślił wszystko, żebyśmy tego nie odczuwali. Każdy nasz dzień, który jest tak naładowany wszystkimi naszymi sprawami, diabeł tak kombinuje, żeby nas oddzielić od pragnienia bycia z Bogiem. Od pragnienia tego bycia, apostoł Paweł wręcz mówi, wolałbym nie żyć, tak? A być tam. Wolałbym się rozstać z tym, bo tutaj mnie nic nie cieszy. Nie? A my dzisiaj zupełnie inaczej żyjemy. Tłumaczymy, że to są inne czasy, XXI wiek, musimy i tak dalej, ale tak naprawdę w tym wszystkim zapominamy, że to, do czego przysposobił nas Bóg, to jest ta tęsknota do Niego. I dał nam jeszcze Ducha Świętego po to, żebyśmy mogli to rzeczywiście odczuwać i w tym funkcjonować, i w tym żyć. I to jest piękne, to jest naprawdę takie niesamowite. I tak to dzisiaj przeżywam od rana sobie ten. Nie zawsze mamy taki czas, żeby dokładnie sprawdzać pismo, tak? Żeby je badać, ale tak zachęcam was do tego, żebyście usiedli nad słowem, wzięli jeden fragment, jeden werset, czy jakiś tam kawałek i naprawdę pomyśleli, co tam jest napisane. Skąd to się wzięło? Dzisiaj jest taka możliwość, w każdym telefonie można sprawdzić grecki przekład, można sprawdzić słowa, można sprawdzić słownikowo, dlaczego tak przetłumaczyli, a nie inaczej. I mówię wam, kiedy zobaczyłem, że w Brytyjce jest napisane dał nam zadatek ducha, to absolutnie nie oddaje tego, jak jest w oryginale. W oryginale jest powiedziane, że ducha dostaliśmy jako zadatek, jako to jakby pobudzenie nas do jedności z Panem. I to jest niesamowite, piękne. Też was z tym zostawiam.